Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Zaczynamy VLOGMAS! Co, bambolka, cieszysz się? Moja mycha śliczna. Wiecie doskonale, że jestem bardziej wakacyjna, wiosenna, kocham sadzić kwiatki i w ogóle robić wszystkie rzeczy w ogródku. Ale mimo tego, że nie cierpię, jak jest zimno, ciemno, szaro i buro i ponuro, to mamy śnieg! I jak mamy śnieg i dodatkowo jest grudzień, czyli najciekawszy miesiąc w roku, to ja nie mogę się już doczekać po prostu na ten miesiąc. Bo to jest miesiąc, który ma w sobie najlepszy klimat na świecie. Już nie mogę się doczekać, jak będę stroiła dom. Już mam naprawdę kilka pomysłów na to, co chcę tutaj stworzyć. I właśnie w dzisiejszym vlogu zobaczycie, jak z Klaudią szukamy dekoracji świątecznych. Mam zamiar nagrywać vlogmasy przynajmniej dwa razy w tygodniu i dodawać je w każdą środę i sobotę. Może będą jeszcze jakieś dodatkowe materiały, no bo po prostu nie wiem, co się wydarzy w przeciągu miesiąca, więc może będzie ich więcej, ale nastawiam się na to, że chcę robić przynajmniej dwa vlogmasy tygodniowo do końca grudnia, czyli powinno wyjść około ośmiu filmów. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych treści. A stałym widzom dziękuję z całego serca, że ze mną jesteście i mnie wspieracie i mam nadzieję, że moje filmy Wam się podobają i że VLOGMAS też Wam się spodoba. Byłam sobie dzisiaj na nowych, świątecznych już paznokciach. Pokażę Wam je jeszcze w takim ładniejszym świetle. Yy, są już takie różowiutkie, świąteczne i to już jest ten pierwszy krok, żeby poczuć VLOGMAS. Jakiś czas temu na jesiennych vlogach mówiłam Wam, że znalazłam takie super herbatki misie i czekolady na gorąco. I faktycznie to mam. Nie kupiłam tego wcześniej, bo miałam złamaną nogę i totalnie wyleciało mi to z głowy. W sumie dalej mam tą nogę jeszcze w tym błocie, ale jestem już zapisana na wizytę, tylko po prostu <laughs> długo się z tym grzebałam. <laughs> Ale ta noga jest jeszcze tylko trochę sina i mam nadzieję, że już jest zrośnięta. Zobaczymy za parę dni. No ale teraz już mam to kupione. I kupiłam właśnie te herbatki misie i te czekolady na gorąco. Widzicie, te czekolady wyglądają totalnie jak tabliczka czekolady, którą rozpuszcza się w mleku i nie wiem, chyba w wodzie też można, ale w sumie y, jeszcze tego nie, nie testowałam y, Więc czekam na Natalię, bo kupiłam dwie. I sobie przetestujemy te czekolady. No i te herbatki misie. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Nie wiem, czy macie u siebie w mieście taki sklep Czas na herbatę, ale oni właśnie mają takie różne bajery. Tak to wygląda. To wygląda jak taki trochę żelek, ale to jest, ale to jest twarde i pachnie. Jezu, jak to pachnie pięknie! Kupiłam to ostatnio i stwierdziłam, że po prostu zostawię ten test tego na VLOGMAS. Kupiłam też prezent dla Tomka na Mikołaja i dostanie, i dostanie ode mnie taką torbę. Jest to taka bardzo duża torba. Myślę, że przyda mu się na siłownię. Wzięłam ją dlatego, że sam na nią patrzył i myślał, żeby ją kupić. Tak trochę ciszej mówię, żeby nie usłyszał. Stwierdziłam, że wiecie, tak szybciutko zrobię zdjęcie i tak dalej, żeby to była na pewno ta. No i ją zamówiłam. W dodatku była promocja minus czterdzieści procent i za taką torbę zapłaciłam sto czternaście złotych, więc to jest super cena jak za taką porządną torbę, bo ta torba przyda mu się nie tylko na siłownię, ale też na przykład jak gdzieś lecimy na weekend. Wiadomo, plecak jest wygodniejszy, ale z torby po prostu łatwiej się korzysta. W dodatku ona ma dwa ramiona, to nawet to jako plecak w sumie można wykorzystać, bo te rączki są takie dość grube, więc może nie powinny się wpijać. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mu się spodoba i że będzie z tego zadowolony i że będzie to używał. No i jeszcze przyszła do mnie paczka, bo zamówiłam sobie kalendarz adwentowy. <gasps> Wow! To jest kalendarz adwentowy z Ritualsa. Po prostu się tak cieszę. Byłam ostatnio z Tomkiem w Silesii, żeby kupić ten kalendarz, ale w sklepie stacjonarnym nie było już ani jednej sztuki. I w dodatku pani szukała w jakichś takich pobliskich sklepach gdzieś niedaleko nas. Nie było ani jednej sztuki. I najlepsze jest to, że ja mam aplikację Rituals i tam na aplikacji dostawałam powiadomienia typu no spiesz się z tym kalendarzem, bo coraz szybciej znikają. Ja myślałam, że to wiecie, taki chwyt ma- marketingowy, a tu się okazuje, że te kalendarze już dawno były wykupione, a ja byłam po ten kalendarz w połowie listopada, więc byłam w szoku, że już ich nie ma, tych. Bo jeszcze były takie drugie, one były takie bardziej płaskie i pokazywałam je też Wam też już w jakimś tam jesiennym filmie. No ale mi zależało na tym, bo tutaj jest taki ciekawszy ten kalendarz, zobaczcie. Wow! Wow! Jaki on jest śliczny! I ma takie okieneczka. I tutaj jest taki piękny. W tym roku stwierdziłam, że kupię kalendarz adwentowy, który faktycznie będę używać, bo w zeszłym roku miałam ten z Douglasa i no wiadomo, to było to spa i tak dalej, więc to wszystko zużyłam, ale jednak te kosmetyki mnie jakoś tak nie zachwyciły. A Rituals to jest marka, która Słyszałam o tym negatywne opinie, że to wysusza i tak dalej, i tak dalej, ale mi się strasznie podobają te zapachy. Ja kocham te zapachy. Nie wiem, może kiedyś mi się to zmieni, może kiedyś przestanie mi się to podobać, ale na ten moment ja po prostu jestem zakochana w Ritualsie i w ich zapachach. No i już się nie mam doczekać, żeby to otwierać, ale stwierdziłam, że nie będę otwierała całego kalendarza naraz, tak jak w zeszłym roku, tylko po prostu na każdym vlogmasie będę otwierała po prostu kilka okienek. Otwieramy sobie pierwsze trzy okienka, no bo to pierwszy vlogmas. O, dobra, mamy tu. Jakie one są piękne! To jest zmiękczacz do prania. Wiadomo, no pewnie to nie starczy na dużo, no bo ta pojemność jest malutka, ale pachnie. Otwieramy dwójeczkę. Mini świeczka. Co? Zobaczcie, takie pudełko, a taka świeczuszka. A w środku jest po prostu tekturka. Nie no, serio? Trochę się czuję oszukana. Pachnie pięknie, ale pojemność tego, jak za to, że to jest ten najdroższy kalendarz, mam nadzieję, że w środku będzie coś lepszego w tych innych okienkach, ale dobra, to jest spoko, ale też małe. To jest spoko, ale małe. Zobaczymy trójeczkę. No i to jest fajne, bo to jest balsam do rąk. Fajny. Mmm, pachnie niesamowicie, naprawdę. Pachnie przepięknie. Dobra, zobaczymy jak będzie działał, ale y, wystarczyła mi taka kropeleczka i całe dłonie już mam rozsmarowane, więc spoko. Nie powalają te wielkości tych produktów, no ale mimo wszystko zapachy są piękne i kalendarz jest przepiękny. Świąteczne paznokcie już są, kalendarz adwentowy już jest. Grudzień zaczynamy, a my wczoraj z Klaudią byliśmy na zakupach y, świątecznych, szukałyśmy takich świątecznych dekoracji. Zobaczcie sami. Moja noga dalej jest złamana, dlatego mam swoich prywatnych kierowców. Przyjechałyśmy dzisiaj z Klaudią na zakupy. Oczywiście, co my możemy z Klaudią robić, jak nie zakupy? Ale na zakupach jesteśmy dlatego, że szukamy takich świątecznych dekoracji. Chcemy sobie przyozdobić nasze mieszkania pięknie, świątecznie, ale chcemy to zrobić takie trochę D I Y, a nie tak, wiecie, że po prostu coś kupujemy. Może jak mi coś wpadnie, no to też to kupię, ale muszę się zainspirować. Mam już kilka pomysłów zapisanych na Instagramie, dlatego mam nadzieję, że uda mi się to tutaj znaleźć i zrobić potem samemu w domu. Weszłyśmy na razie do Castoramy, bo tutaj już są świąteczne ozdoby. Wow, jak to wygląda! Ej, jakie to jest zarąbiste! I ten kominek tutaj, patrzcie, jak to wygląda. Wow! Właśnie nie chciałam iść do takich typowych sklepów typu Pepco czy Action. Jakiś czas temu byłyśmy z Natalią w OBI i oni tam dopiero rozkładali wtedy takie ozdoby świąteczne i podejrzałyśmy zdjęcia, jak to ma potem wyglądać, już tak po rozłożeniu. Dlatego dzisiaj moim celem jest OBI, bo to wygląda tak pięknie. Podobno, zobaczymy.
Wow, ile światełek, patrz jakie lampki, ale super. Ale patrz, kiedyś robili takie z choinkami wystawy, nie? Czy to w OBI robili?
A nie wiem, nie pamiętam.
Ale nie, chyba w Castoramie też było, mi się wydaje. Ja jestem team czerwono-złoty, więc yy, wiadomo jak u mnie będzie w jakich kolorach. Po prostu to.
Mamy to jest trochę oklepane właśnie i ja bym chciała pójść taki właśnie biało, mi się to podoba.
Właśnie chcę okładę. Patrz, no właśnie ja na to popatrzyłam. Patrz, to jest zarąbiste i to na przykład dać do wazonu. To by było super, ale właśnie tak lekko z zielonym, żeby coś jeszcze zielonego było do tego. Bo mi się na przykład te kwiaty nie podobają. One mi się tak grobowo kojarzą mimo wszystko, nie wiem dlaczego.
Nie, to nie.
Ale jakoś mi się tak kojarzą. Jakie piękne. O właśnie, coś takiego myślałam, żeby też zrobić sama. Że wiesz, druty, światełka z Pepco jakieś i właśnie jakieś kokardy.
To jest spoko.
To też by było mega spoko. Ej, ale tu są nawet te leżące jelonki.
O, jakie fajne. Fajne.
Bo właśnie ja myślałam o tym, żeby zrobić taki stroik i takiego, tak jak ty mi chyba kiedyś wysyłałaś, taki stroik właśnie z jelonkami i tam by właśnie był je, taki jelonek, ale leżący.
No.
I tak jak ten, bo chodzi o to, że te stojące są wszędzie, ale takich leżących nie ma. Jej, jaka ładna kolejka, ale czad. Mega to jest spoko.
To jest z tego chyba masy cukrowej, nie?
Tak to wygląda trochę.
Pięknie.
A to są bombki?
No to możesz powiesić, nie? Gdzieś w sumie.
Najgorsze jest to, że mi się mega podobają też inne style. Że wiesz, właśnie tak jak mówisz, że na przykład biało-złoto, nie?
O, właśnie ja bym chciała coś w tym stylu.
Albo coś tam, to też mi się bardzo podoba.
No, mega.
Masz dom i każdy pokój masz w innym kolorze. To wtedy jest, bo mi się różowe podobają strasznie też.
No, to też fajne. Właśnie zgaszony teraz mam wazon na taki bardziej
Ja, ale ładne też. Ale mi się moje złote od Piotrka i Asi, co dostaliśmy, bardziej podobają niż te. Bo z tych, zobacz, z tych już coś schodzi. Te czarne wyglądają tak ekskluzyw.
tak glamour.
No.
Te bombki welurowe, po.
No.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Ej, to są takie małe jarzębinki, które ja właśnie chcę.
I mega spoko, bo one są fajne do takich strojków właśnie.
I ja chyba sobie kupię. Bo ja mam też mały wazonik i chciałam go do niego włożyć.
No. Te ośnieżone są fajniejsze.
No właśnie, ja też chcę ośnieżone.
Albo te są też fajne, te z tymi szyszkami.
Ewentualnie jedną taką.
To...
To w ogóle jest, patrz, albo wysokie, albo niskie.
Tak, ale to moja ciocia sobie kupiła takie skrzaty i właśnie im się te... O, takie skrzaty jak to.
No.
I też im się te nogi tak właśnie zginają. Ale te, te ciastka są fajniejsze.
Fajne. Nie, ciastka są mega. To są ciastko?
One są takie urocze. Te, ja się, ja się boję tych skrzatów.
Ciastko.
Natalia, zobacz, to sobie po, postaw przy domu. To, tego bałwana. Ale patrz, jaka śmieszna choinka, teraz to zauważyłam.
O, no.
Beka.
Fajne.
Ale ładnie to w sumie wygląda.
O, i widziałam też taki fajny patent, jak masz w drzwiach w wejściu. Dać sobie tą, taki rozpornik do podciągania, na przykład, no, rurkę.
Taką rurkę rozporową, okej, no.
To zawijasz i dajesz bombki, coś i to mega wyglądało. Mówię, muszę sobie to kiedyś zrobić, nie? I myślę, i wiesz, może no mega to fajnie wygląda w wejściu, nie?
O tym nie pomyślałam w sumie, no. Kurde, ja się muszę jeszcze więcej rolek naoglądać, takich świątecznych. A chodź tam, zobacz. <gasps> To się rusza, patrz.
O!
I on się chowa. Nie no, nie mogę, jaki czad. Jakie tu są bombki, zobacz. Bombki Mikołaje. Jakie ładne, patrz. Rękawice. O. Chyba muszę potrzaskać moje stare bombki. Ale nie, ja mam niektóre takie ładne bombki, że mi się one strasznie podobają. A te, które mi się akurat nie podobają, są plastikowe, <laughs> więc się nie potrzaskają. <laughs> Te jakie też są fajne z tymi prezentami. Ale to są wszystko z plastiku, nie?
Właśnie mi się podobają bardziej taki, no, taki, wiesz, taki kolor stonowany bardziej.
Ale w OBI zawsze są ładne, tylko że tam są, są szklane bombki. O, tutaj masz takie szklane. Patrz, jakie ładne.
O!
Wow, jakie piękne z takimi domkami.
No. Tak to.
Beka! Jakie tutaj są fajne rzeczy. No czegoś takiego się nie znajdzie gdzieś tam w Action.
Nie mogę, nie?
Mi się ten niebieski podoba.
No ładny jest taki baby blue.
Taki, on jest taki zimowy, on jest taki jak kraina lodu.
Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you.
To jeszcze OBI, bo tu też mnie to ciekawi. Ja jestem ciekawa, jak oni to rozłożyli wszystko, bo ja widziałam te zdjęcia.
No, ja nie byłam.
Jakiś kielich y, kościelny. Nie? Serio to tak wygląda w sumie?
Czekaj, to jest moje wi- Czekaj, to jest moja krew. Jak to było?
Nie wiem, zapomniałam.
Pijcie moją krew.
Nie pić. <laughs> Tak, tego na pewno nie było. Ej, patrz, jaka sowa!
O kurde, fajnie.
A ta dalej rozkminia, jak to było. To jest krew i dusza moja.
Nie!
<laughs> Nie wiem.
To jest moja krew, pijcie, ja własna Chrystus.
To nie jest moja krew, to było inaczej.
Tak.
Najgorsze jest to, że teraz będę miała serio rozkminę. Co tam było, nie? Chyba pójdę do kościoła. <laughs> Kalendarz adwentowy z OBI. Jeśli macie faceta, który się takimi rzeczami jara, to zobaczcie, jak to wygląda w środku.
Mega. Ej, to jest fajne.
Mega macie miarkę, jakieś tutaj szczypczyki i inne.
Mega, ej. Mega to jest fajne.
Świąteczna pościel.
Wow, co to jest? To jest, to jest poszynka.
Fajna. Serio?
Fajna, no.
No, mega spoko. O, jaki fajny. Ja, co tu się dzieje? Zobacz, Klaudia.
Widzę, no, a ich tu jest o wiele więcej, mam wrażenie.
Wow. Normalnie taka świąteczna kraina tu jest. Jak tu jest świątecznie. No po prostu jestem w jakiejś krainie cudów. I tutaj jest pociąg. Zobaczcie, jaki fajny.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay.
Ja nigdzie nie widziałam ładniejszych yy, tych jelonków niż te, co ja mam w domu. One są ładne, ale nie dorównują tym moim. Wow, jakie fajne bombki, serduszka złote, super. Bombka z piórkiem. To jest takie trochę glamour, nie? Czy mi się wydaje? Co znalazłaś?
Kolczyki.
Patrz, te złote z takimi czerwonymi połączyć.
Ładne, no.
Do tego zielonego troszeczkę. No ja wiedziałam, że ja tu jeszcze muszę, że jeszcze nic nie kupować, bo jeszcze właśnie możemy znaleźć coś lepszego. Patrz te bombki. Jezu, jakie tutaj są piękne rzeczy. Zobacz, te też są ładne.
No.
Jakby coś takiego zrobić, ale jak to się robi w sumie?
Papierowe.
Muszę to znaleźć w necie.
Wiesz co, widziałam, na widziałam gdzieś, no, że wycinasz po prostu dużo tych choinek i je tak jakoś na siebie nakładasz.
Aha, no w sumie racja, ma to sens.
I to jest do zrobienia.
Tu jest tak bardziej leśnie, nie?
Mhm, no.
Patrz, to w ogóle cała ta choinka jest zrobiona w takim leśnym stylu. Naprawdę, ja nie wiem, na co tutaj patrzeć, bo tu jest tego tyle.
Ale te są chyba ładniejsze niż te, co były w Castoramie. Te gałązki.
A jaka jest cena tutaj?
No tam pięć złotych.
No to tak samo praktycznie.
A tam chyba też było za pięć albo coś sześć.
No, pięć albo sześć tam było. Mamy pytanie dla widzów. Czy jeśli, bo taka, taki woreczek pomarańczy kosztuje dwanaście złotych tutaj.
trzynaście nawet.
trzynaście. No to czy lepiej zrobić na przykład coś takiego, że kupić pomarańcze, pociąć na plasterki i ususzyć samemu? O co ty się, Klaudia, martwisz?
Czy mi nie zgnije ta pomarańcza, zanim się ususzy?
Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat,
Ona ma sowy w ogóle. Wow, ej, jaki czad. No piękne to jest, zobaczcie, tutaj na tej białej wysepce macie jakieś sowy, takie różne Mikołaje, jakie bobki w ogóle, pieski, kotki. Zobaczcie, a tutaj dalmatyńczyki. Ale w ogóle teraz jest wszędzie pełno tych welurowych bombek, tylko z tego co widzę, to właśnie tutaj na tych czarnych to dobrze widać, że one się bardzo obierają. Jakie te sówki są śliczne, oj ja cię kręcę. Bo tych na przykład tak nie widać, bo mają oczka zakryte, ale te jak takie prawdziwe trochę.
There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby.
Jakie fajne lizaki, wow. Co to jest miś na koniu? A on się buja? Nie, nie buja się. Natalia chyba miała takiego donata, tylko ona miała różowego. Tak, ale piękne są.
Fajne, no. Mikołajowa całuje się z Mikołajem. A!
OBI i Castorama rywalizacja. Tutaj też są te piłki.
Tak jak w piłce nożnej.
No, dokładnie. Jakie super są te wioski. I tutaj kolendy lecą.
There's room at the table for big and for small. The fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby.
Kubki misie. O, to jakie wielkie, patrz Klaudia to.
No wiem, widziałam.
Ja, ale super.
Kubek szefa.
Ale zawsze chciałam mieć taki wielki kubek, ale jak przyjdę z kolejnym kubkiem, zgadnij, co Tomek ze mną zrobi.
Ciebie wyrzuci za drzwi.
Out! <laughs> Mi się podusie, ej, mi się one tak podobają, ja serio sobie chyba takiego kupię. Za poduszki mi nie wyciepię, bo ja je, ja je potem będę na, na strychu u Natalii trzymać. <laughs> No mamy piwnicę, no to w piwnicy trzymamy, nie? Na razie jeszcze nic nie kupuję.
Fajne. Może będą w Ikei.
No, no. Te też są ładne. O, ten jest jak list.
O, fajne.
Ale super. Jaki ma ten?
Fajne.
Jakie ala pióra.
Ciekawe.
No, jakie to jest mięciutkie. Patrz, jakie fajne tutaj są bombki. Takie pastelowe.
No, fajne.
Piękne te kolory. Mi się załóżmy chce mieć takie święta, ale potem widzę to i jeszcze bym chciała takie, jeszcze takie.
No.
Jeśli bym miała mieć dziadka do orzechów, to te mi się podobają y, o wiele bardziej. Te takie błękitne. Bo one są jakieś takie bardziej przyjemne, mam wrażenie.
No, to fajne.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Ej, jakie to jest fajne, zobacz te misie.
O, no, fajne.
Na patykach, wow.
It's Merry
Przyjechałyśmy właśnie z Natalią do Ikea. Ikei, nie wiem jak się...
Ikea.
Ikea. E, na razie idziemy najpierw na jedzonko, bo Natalia jest głodna.
O, potrzebuję tego, bo mi się złamało.
Natalia, dopiero żeśmy weszły do sklepu, a ty już czegoś potrzebujesz. No więc idziemy na razie coś zjeść, a potem pochodzimy sobie tutaj i poszukamy świątecznych dekoracji. Natalia, co ty to masz?
Jedzonko.
Puste tacki.
Ikeowe. Pyszna restauracja.
Tak, właśnie się, właśnie się zastanawiamy, co mamy wziąć. W sumie ja w Ikei jadłam może ze dwa, trzy razy w życiu. A ludzie tak chodzą, nie? Że na sam obiad na przykład do Ikei. Nie?
No, mówię, że tak chodzą ludzie na Ikeową restaurantę.
Proszę, klopsiki z frytkami. Mięsne, wszystko mięsne. <laughs> Jakie roślinne, to nie są klopsiki wtedy. <laughs> No i to wszystko dla mnie. No i wzięłyśmy sobie oczywiście klopsiki z fryteczkami i pyszne ogórki kiszone.
Oczywiście, to nigdy, to nigdy nie był mój oczywisty wybór. Zwykle brałam Devolaja, ale ostatnio żeśmy wzięły z Magdą na próbę i naprawdę były takie dobre.
Tak, byłyśmy tutaj, no, miesiąc temu. No, bardzo dobre to było. I te ogórki kiszone. O tym marzyłam. Aż mi ślinka cieknie, jak na nie patrzę.
A very Merry Christmas we'll have this year.
Nie, no co ty chyba oszalałaś?
No serio?
Ja
A kto tu do nas dołączył? Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Co pan tu robi?
Proszę soczek chociaż.
Wracam z siłowni, na którą wysłała mnie moja żona, która nie obsługuje naszych kart.
Ale nie ma innej siłowni? Przecież tu masz milion siłowni w Katowicach.
Tak, a wszystkie są w przeciwną stronę niż IKEA. Bym musiał gdzieś jechać dwadzieścia minut na miasto.
No i co z tego? Ja, dobra, już nie przesadzaj.
A zobacz sobie, zobacz sobie.
Wymówki, wymówki, Mati, wiesz?
Magda, opowiedz coś w swoim naturalnym środowisku.
Gdyby małpa nie skakała, to by nogi nie złamała. Nie no, tak serio to mam te kule teraz, bo łaziłam pół dnia z Klaudią i już mnie boli noga i teraz muszę chodzić o kulach.
Dlatego wybrała się do Ikei <laughs> i będziemy teraz dreptać trzy na godzinę.
Bo ja trenuję nogę.
Pokażemy wam nowości z Ikei.
Tak, coś świątecznego.
Coś świątecznego właśnie. Już jestem ciekawa tych wszystkich wystrojów tam. Magda na kanapę. <laughs>
Trzeba przetestować, czy wygodna. Ej, jak zarąbiście. Ej, jaki fajny klimacik. Serio, jak sobie tu siądziecie, to normalnie jakbyście byli w domu. W jakiejś, w jakimś salonie.
No ale tutaj też jak stoisz w kuchni, bo ja w tej kuchni już stałam.
No.
I tak sobie tutaj staniesz i wiecie, jest tak mega przytulnie. Jak w takim fajnym, małym, ale fajnie mieszkaniu, no.
W mieszkanku takim, nie? No, serio.
Very Merry Christmas we'll have this year.
Jakiś hit tu jest, bo tu w ogóle nic nie ma świątecznego.
No.
A myślałam, że będzie bardzo dużo tego świątecznego klimatu i w ogóle wystroju.
Uuu.
No kalendarze adwentowe. No ale to jest wszystko, a ja mówię o takich rzeczach do chaty. Widzę jakąś choinkę. Ej, nie no, dobra, ładnie, okej. A nie, trochę tutaj jest postrojone. Ale No lipa. W zeszłym roku serio było więcej. Może jeszcze nie dotarliśmy na coś fajnego. A myślałam, że się zainspiruję, że mnie jakieś dekoracje tak wiesz, powalą.
Uuu. To jest jedyny najbardziej świąteczny pokój w całej Ikei.
Ale one były lepsze w zeszłym roku. One w zeszłym roku były zrobione na taki trochę górski domek.
Tak, było tak bardziej przytulnie, ale już tutaj mróz za oknem, więc no nie ma to tamto.
No, serio, nie pierwszy.
Trochę syf na stole, przepraszam, ale myśmy już pojedli. My dzisiaj na obiad klopsiki.
Umyć ci szklankę.
Every light, every song, every friend that comes along, a very Merry Christmas to you. Mm-hmm.
Ej, ja tutaj zostaję. Jest tak wygodnie. I nóżkami odpoczywam.
A jak?
A położony się nie położysz, tak? Bardzo mi.
To jest e, małżeństwo, które <laughs> już ze sobą nie śpi. Madziasz se pomyliła buty dzisiaj. <laughs> Jeden ubierała czarny, drugi biały.
Ej, ale jak tu jest wygodnie. Normalnie mi ta nóżka odpoczęła.
Tak.
Chcesz spróbować?
Tomuś, co wziąłeś?
Zupę pomidorową, którą pani mi lekko wlała.
<laughs>
Ziemniaki, mięso i surówka.
Czy wy znowu coś jecie? Patrz, co ci wzięłam.
Nie. Nie. O, dzięki.
Poszłam na dół specjalnie, żeby sobie kupić picie. Bo to są te same, co tam na dole.
Mówiłam.
Myślałam, że tam jest więcej.
Spróbuj babeczki.
Nie no, żartuję. Dobre, raczej czekolada jest dobra, ten dół mi tak średnio smakuje. Ja babeczki nie chcę. Ja nie jestem głodna. Nie, bo ja nie jestem głodna, mi się tylko pić chciało.
Spróbuj. A to nie chodzi o głód. Zmierzamy już ku końcowi.
To wiecie, co ja chciałam zrobić?
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. <laughs>
Właśnie wracamy z Ikei i przeżyliśmy świąteczne rozczarowanie. Jesteśmy naprawdę zaskoczeni, bo w zeszłym roku byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, a w tym roku no trochę lipa. Jeśli podobają Wam się świąteczne treści i lubicie vlogmasy i klimat świąt, to zapraszam na mój kanał, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.
Lajkujcie!
Pa!
Very Merry Christmas to you.